Witam gorąco. Dzisiaj chcę e, przedstawić Danusię Szafoni, która opowie swoją historię związaną ze zdrowiem. Dlaczego zajmuje się naturalnymi produktami. W ogóle z zawodu jest e, właśnie e, związana ze służbą zdrowia, pielęgniarstwem. Tym zajmowała się całe życie, ale to była taka sprawa no, typowa, taka związana z, no, ze z N F Z-em, że tak powiem, z N F Z-em, natomiast zainteresowanie naturalnymi produktami zaczęło się jakiś czas temu od bardzo ważnej sprawy. I chciałabym, żeby Danusia właśnie o tym powiedziała.
Tak, tak jak już wspomniałaś, witam. Tak jak wspomniałaś już, tam pracowałam i nadal pracuję w służbie zdrowia, ale jednocześnie też jestem bardzo, bardzo, bardzo antytabletkowa. Nie wiem, skąd to się wzięło. Być może z dzieciństwa mieszkaliśmy na wsi, samochodu, żeby dostać się do lekarza, no to, to, to była to cała wyprawa. I całe lato chodziliśmy z mamą, zbieraliśmy różne zioła, a później mama nas, jak coś się tam przytrafiło, jakieś przeziębienie czy coś, to mama nas leczyła właśnie różnymi naparami, herbatkami i, i tak to, tak to było. Sama mając małe dzieci, robiłam to samo. Też tak samo. Najpierw działałam taki, taki domowy, naturalny sposób, a była wizyta u lekarza i były tabletki apteczne. Cała historia się zmieniła, kiedy u mojego najmłodszego wnuka, bo starsi, ze starszymi wnukami nie było żadnych takich problemów. Natomiast mój najmłodszy wnuk Hubert, tak pewnie zaczęło się od czasu, kiedy zaczął chodzić do przedszkola. Zaczęły się coraz częstsze takie najpierw przeziębienia. Wszyscy sobie tłumaczyli to, że jest to no, zmiana środowiska, że musi się, wręcz przeciwnie, coraz bardziej się pogłębiało. Było to tak, że pochodził tydzień do przedszkola, a później dwa, trzy tygodnie był w domu. Cały ten stan cały czas się pogłębiał. Dochodziło do tego, że zaczął się dusić. Miał takie, takie skurcze oskrzeli, że no, nie pomagało nic, trzeba było do szpitala zawozić. No i tam zaczęło się leczenie sterydami. Ten cudowny lek niejednokrotnie uratował życie mojego wnuka i to jest niezaprzeczalny fakt. Ale też może To, że jako właśnie pracownik służby zdrowia miałam dużą świadomość tego, jakie są skutki uboczne leczenia sterydami. No, szukaliśmy różnych sposobów, ale cały czas te sterydy krążyły w szpitalu, ustalali mu odpowiednią dawkę, później w domu było non-stop podawanie przez inhalator również sterydów. Cały czas to dziecko było ograni- miało ograniczenia, nie mogło mieć takiej wolności dziecięcej. Cały czas było: Hubert, nie biegaj, bo będziesz chory. No, nie możesz, bo będziesz chory. Na wakacje baliśmy się go zabierać, no bo nawet jeżeli mieliśmy całą stertę sterydów, żeby w razie czego mu podać, no to gdyby się przytrafiło znowu tak, że musiałby pójść do szpitala, no to odległość i, no i, i jest to, byłby to problem. To dziecko małe, trudno było wytłumaczyć, dlaczego tak się właśnie dzieje, dlaczego musi mieć te ograniczenia, dlaczego mu nic nie wolno, dlaczego musi co jakiś czas trafiać do szpitala, a nam żal, nie wiem, do całego świata, do wszystkich, że tak małe dzieci, niczemu niewinne, muszą tak bardzo cierpieć. Miałam też, byłam taka nawet wkurzona bardzo na siebie, że nie potrafię mu pomóc. No i któregoś razu, pewnie, nie wiem, czy już teraz nie pamiętam, bo to już trochę czasu minęło, w tym czasie, kiedy był w szpitalu albo krótko po szpitalu, zadzwoniła do mnie jedna z moich internetowych koleżanek, wtedy jeszcze internetowych, bo, bo później miałyśmy okazję się spotkać na jednej z konferencji, ale wtedy zadzwoniła tak jakby to, nie wiem, przy, niby mówi się, że przypadki nie chodzą po ludziach, ale było to takie, ten telefon był wtedy, kiedy ja byłam bardzo taka właśnie przytłoczona tym stanem tego Huberta. Może jeszcze też, ja wiem, czy tak musiało być, że on musiał być tymi sterydami leczony? Trudno im powiedzieć. Konsultowałam się z wieloma lekarzami. Jeden z lekarzy nawet zasugerował, żeby zapytać lekarza prowadzącego, czy podałby to swoim dzieciom. No ale wtedy po tym telefonie Ani, Ania pytała mnie, co słychać. Ja oczywiście związanymi z tą chorobą Huberta opowiedziałam jej tą historię. Ania, Ania mi powiedziała, ale ty mu możesz pomóc. Jest coś, co może mu pomóc. Ja sobie pomyślałam, no tak, tak jak wszystko inne. Tak jak wszystko do tej pory mi pomaga, tak i to, co masz mi do, do zaoferowania, też mi to w taki sposób pomoże. Ale zapytałam ją, co takiego masz? Ania mi powiedziała, olejek C B D. Ale co to jest? Nie miałam pojęcia zielonego, co to jest w ogóle ten olejek. Ania mówi, no jest to olej z konopi, No to sobie pomyślałam, no tak, jeszcze tego brakowało, żeby, żeby dziecku podawać narkotyki, żeby dziecku marihuanę dawać i tak dalej. Od razu, też od razu powiedziałam Ani, że absolutnie no nie mogę się zgodzić na to, żeby z jednego ze sterydów przeszedł na, na marihuanę. Ania mi wtedy bardzo cierpliwie, dokładnie wytłumaczyła, że jest to olej z konopi siewnych, że on, że w dwunastu mililitrach jest tysiąc dwieście miligramów C B D, a tego T C H C, T H C jest zaledwie, w tych dwunastu mililitrach jest zaledwie zero przecinek dwa procent. I, i że jest to nawet wskazane, bo wtedy jakby wzmacnia działanie tych konopi. Miałam duże opory. Ania mi powiedziała, wiesz co, to pomogło tylu ludziom. Ja miałam kolejną wymówkę taką, no tak, jak pomogło tylu ludziom na różne choroby, jak działa na wszystko, to nie działa na nic. Ania zaproponowała mi, żeby dołączyć, gdzie, gdzie jest dużo ludzi, którzy opowiadają swoje historie. No dobrze, no nie byłam zamknięta na to, żeby dołączyć do grupy, pomyślałam sobie, co mi szkodzi dołączyć i posłuchać. Słuchałam oczywiście wielu historii, niektóre były wzruszające, ale gdzieś mi przeszła też taka myśl, no tak, nagrane historie po to, żeby ludziom pokazać, że to tak działa, w rzeczywistości na pewno tak nie jest. Ania miała do mnie dużo cierpliwości, pokazywała mi różne materiały, mogłam korzystać z wielu informacji dotyczących. W końcu powiedziała mi, dobrze, kupię, co mi szkodzi. Kupię i, i spróbujemy. Chociaż sobie pomyślałam też, no tak, kupię i, i tak ci udowodnię, że to nie działa. Kupiłam. Najpierw też było trudno przekonać rodziców Huberta, no bo oni też tak samo byli sceptycznie nastawieni, jak i ja. No ale w końcu dobrze, no spróbujemy, skoro to nie, nie, nie jest, nie uzależni go, nie jest to narkotyk, nie działa to jakoś tam psychoaktywnie, no to spróbujemy. No i nagle jakby, nie, jakby się stał jakiś cud, jakby ktoś jakąś czarą... Hubert po kilku dniach zaczął się czuć lepiej. Zaczął, kiedy nie zauważyliśmy, nie patrzyliśmy na niego, zaczął biegać, on się nie męczył. On od tego czasu ani razu nie był w szpitalu. Więc w tej chwili to ja jestem Ani naprawdę wdzięczna za to, że tak, że miała tyle cierpliwości, a do tego, że pokazała mi właśnie też różne źródła informacji na ten temat. W tej chwili jestem zafascynowana konopiami, w tej chwili cały czas pogłębiam wiedzę na temat tych konopi.
na temat tego olejku i cały czas okazuje się, że mam tej wiedzy za mało jeszcze. Te konopie sprawiły to, że po prostu moje życie się zmieniło. Ja przestałam się stresować. Teraz wierzę w to, że Hubert nie musi być, mając osiemnaście lat, roślinką, która będzie tylko non-stop leżała w szpitalu, która będzie miała przezroczystą skórę, przez którą będzie widzieć, widać wszystkie narządy wewnętrzne. To, co się zdarzyło, to jest naprawdę coś niesamowitego. Tak bardzo widoczne, ale też dotyczy mojego syna, który dużo spędzał czasu w samochodzie i y, kiedyś mówi: mamo, tak mi ciągle drętwieją ręce. Ja już wtedy byłam przekonana do, do C B D, już wierzyłam w to, że działa. Wierzyłam w te wszystkie filmiki, które oglądałam, te wszystkie nagrania. I mu zaproponowałam też ten olejek. On najpierw też tak popatrzył na mnie i pomyślał, no mamo, przecież to mi nie pomoże. Spróbuj. Minęło może z dwa tygodnie, zadzwonił. Więc to jest, to jest roślina, która po prostu działa cuda. Jest tak.
Teraz chciałabym od ciebie takiej informacji dla, <clears throat> dla osób, które będą ciebie słuchać. Ile czasu już twój wnuczek bierze to C B D i czy bierze regularnie? Od, ile miał lat, jak zaczął brać, ile ma teraz i jaka jest różnica pomiędzy tym, co było, a tym, co jest? To teraz załatwimy sprawę sy-, wnuczka.
Zaczął brać jakieś, <clears throat> zaczął brać jakieś, teraz dokładnie już nie pamiętam, jakieś dwa i pół roku temu, trzy lata temu. Bierze cały czas. Czasem ma tam jakiś miesiąc przerwy, ale bierze cały czas. Bierze cały czas dlatego, że jest, jest pod kontrolą pulmonologa, jest pod kontrolą alergologa, ale nic się nie dzieje. On jest, jest ale też nie tak dawno, bo w latach dziewięćdziesiątych odkryto taki kolejny układ w naszym organizmie, układ endokanabinoidowy. Jest to układ, który ma taką pieczę jakby nad wszystkimi innymi e, e, tymi układami i doprowadza do tego, doprowadza do takiej równowagi w organizmie, do takiej homeostazy. Okazało się, że w organizmie mamy porozsyłanych po całym ciele bardzo, bardzo wiele receptorów i takie neuroprzekaźniki przekazują informacje do mózgu. Kiedy ten mózg zbierze sobie odpowiednią taką ilość tych informacji, wysyła sygnał i wtedy te narządy zaczynają prawidłowo pracować. Następuje ta homeostaza w organizmie. No i, i jednak okazuje się, że większość, u większości z nas jest brak tych endokannabinoidów. I trzeba je uzupełniać. Ten brak prowadzi właśnie do, do tych różnych chorób. Nie tak dawno na słuchaniu, <clears throat> którym, w którym biorę udział, podobało mu się takie bardzo obrazowe porównanie. Powiedział, że no, zresztą każdy z nas wie, pamięta ze szkoły, że nasz organizm zbudowany jest z narządów, narządy zbudowane są z tkanek, tkanki zbudowane są z komórek. Żeby to wszystko dobrze funkcjonowało, to te komórki muszą się między sobą kontaktować, muszą mieć wspólny język, muszą, muszą te organy między sobą e, współpracować. No jeżeli nam brakuje tych endokannabinoidów, to te komórki zaczynają jakby każda zaczyna mówić w innym języku, nie mają, nie mają wspólnego języka, każda sobie działa tak jak chce i stąd pojawia się, e, pojawiają się te wszystkie problemy zdrowotne. I teraz Hubert dostaje również, dostaje cały czas to C B D, dlatego że to C B D również ułatwia pracę innych organów. On e, jest taki bardziej wyciszony, jest spokojny, ma większą koncentrację, prawidłowo się rozwija, dlatego, dlatego pilnujemy i cały czas C B D.
No to super. A i co z synem? Bo nadmieniłaś, że jeszcze i syna próbowałaś tam wykurować, on miał obiekcje. Co w związku z tym?
Tak, tak. Brał też ten, brał, no nie brał, nie, nie jest systematyczny z tym. <laughs> Brał tak długo, dopóki miał tam jakieś dolegliwości, później może jeszcze dwa miesiące później pobrał. No ale, a później stwierdził, że już mu nic nie jest, więc nie musi. Ale znowu ostatnio stwierdził, że ma jakiś problem chyba z hemoroidami święta i też mówi, mama, jakbyś mogła załatwić to jeszcze, to załatw mi to.
<laughs> Czyli, czyli jednak można się przekonać do naturalnych produktów. No one nie są tabletką, która zadziała natychmiast na skutek, a nie na przyczynę, tylko ja rozumiem, że tu produkt, o którym mówisz, roślina, o której mówisz, to jest rośliną działającą na przyczynę, a nie na skutek.
Um, tak.
Skutek znika pod wpływem tego, że uda się zlikwidować przyczynę. Czy tak?
Dokładnie tak. Mamy wiele takich cudownych leków. Boli nas głowa, mamy cudowną tabletkę na ból głowy. Głowa przestaje boleć. Bolą nas plecy, mamy cudowną tabletkę na ból pleców. Plecy przestają boleć. Ale ta tabletka nie działa na przyczynę tego bólu. Nikt nas też potem dalej nie szuka, jakby dopiero kiedy się wszystko nawarstwi, kiedy się pojawia poważny problem, wtedy dopiero zaczynamy robić coś, szukać ratunku. Tak naprawdę nie wtedy, kiedy jesteśmy chorzy. Wtedy, kiedy jesteśmy chorzy, oczywiście też, ale powinniśmy zadbać o to wtedy, kiedy jesteśmy zdrowi, żeby do tej choroby nie dopuścić.
No właśnie. I mm, co polecasz w takim razie? Jak się z tobą kontaktować, żebyś mogła przekazać więcej informacji, ewentualnie coś doradzić? Jak to wygląda w sytuacji takiej kontaktowej, że tak powiem?
Ja, będzie, będzie na YouTube, więc tam można zajrzeć i można do mnie napisać. Ja może pokażę, jak to w ogóle wygląda, bo może każdy olej, olej, każdy tutaj może wyobraża, nie wyobraża sobie, jak to wygląda. Więc jest to taka mała buteleczka. Buteleczka, którą pod język, jedną kropelkę, poprzez ślinianki bardzo łatwo dostaje się do mózgu, bardzo szybko działa. Czasem działa po godzinie, czasem po dniu dolegliwości ustępują, a czasem potrzeba trochę dużo, więcej czasu. No, wszystko jest uzależnione od tego, jak, jak kto zadbał wcześniej.
Nie słyszeli, nie słyszałam. Możesz powtórzyć?
Ale nic nie słyszałaś? Nic nie było słychać?
Tak, tak, tak. Właśnie tak się zawiesiło, że e, nie było tej końcówki.
Aha. Czy ten olejek było widać, czy nie?
Olejek, tak. Natomiast to, co po olejku powiedziałaś, się zawiesiło i nie ma informacji dalej.
Mhm. Więc będzie, to nagranie będzie,
No właśnie, zawieszę się.
można sobie tam zaglądać, można do, do mnie napisać.
Czy yy,
Tych produktów, tych produktów jest dużo więcej oczywiście. Jest olej dla dzieci, specjalny dla dzieci, gdzie, no to może, może już nie ten czas teraz, żeby o tym mówić, ale mogę podać dokładny skład. Też wspomaga, wspomaga odporność dzieci, rozwija mózg, rozwija cały, rozwija dziecko.
Jest bogaty w witaminy, jest bogaty w aminokwasy, jest, też wspomaga takie pobieranie witamin z pożywienia. Więc jest to jest tłuczony na zimno, co jest bardzo ważne, bo wtedy ma, ma większe stężenie, więcej ma takich właściwości prozdrowotnych. Poza tym jest olej też.
A jaki jest, jaka jest możliwość kontaktu z tobą? E, czy pod filmem będzie jakiś, jakaś możliwość odezwania się do ciebie?
Oczywiście, że tak. Pod filmem będzie można się odezwać, będzie też ankieta, którą można wypełnić i gdzie można podać swój numer telefonu. Wtedy ja też odezwę się w, naj, w najkrótszym możliwym czasie.
No to super, to w takim razie dziękuję bardzo za informację, bo rzeczywiście są one ciekawe, a poza tym no, są o tyle ważne, że jednak te choroby mutują i y, nie jest ich wcale mniej, tylko jest więcej, więc jeżeli jest taka możliwość działania w sposób naturalny, to proszę się zgłaszać do Danusi Szafoni, by ona mogła udzielić więcej informacji bądź pokazać, gdzie to można nabyć, gdzie można dostać wiedzę i w jaki sposób pomóc sobie na przyczynę, a nie na skutek. Także dziękuję bardzo Danusi za wypowiedź i ja żegnam, Elżbieta Turzyńska.
Dziękuję. Ja może tylko jeszcze dodam, że, że zamiast kupować coś niechcianego, można kupić swojej rodzinie coś, co posłuży na całe życie, za co będzie każdy wdzięczny i każdy, każdy nam podziękuje.
No to prawda, że zamiast życzyć zdrowia, lepiej podarować zdrowie. I tym przemiłym akcentem zdrowotnym zakończymy dzisiaj tę rozmowę, natomiast będzie ciąg dalszy, ponieważ chorób jest dużo, dolegliwości bywają różne i trzeba umieć sobie z nimi radzić. I to nikt nie jest najlepszym lekarzem jak my sami. <laughs>